Halo, halo, dobry wieczór. Powoli zaczynamy, kochani, cudownego live'a. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z dzisiejszego tematu. Także chwilę jeszcze na Was poczekam i zaraz będziemy się witać, bo też przypominam, że dzisiaj na live'ie pod koniec będzie ogłoszenie wyników konkursu. Także poczekam na Was jeszcze chwilę. No i zaraz zaczynamy pogadankę. <coughs> Nie ukrywam, mam cichą nadzieję, że osoby, które, które wygrały niejako e, książeczki od Izabel Mauro, tak? I Żyć kolorowo, e, dzisiaj tutaj z nami będą. Ja jeszcze sobie chwilę na Was poczekam e, i zaraz zaczynamy dzisiejszy temat, e, nasze wewnętrzne dziecko. E, tak właściwie co to takiego, z czym to się je, dlaczego powinniśmy e, nad tym pracować. Także jeszcze chwilkę e, poczekamy. Witaj, witaj Madziu, fajnie, dobra, dobra, czyli się powolutku, powolutku zbieracie. Um, poczekamy na jeszcze z dwie osoby i od razu mówię, że osoby, które brały udział w konkursie, no musicie się uzbroić w cierpliwość, albo, że tak powiem, zalogować się za jakieś, um, że tak powiem, dwadzieścia minut, <laughs> tak, to, to żeby, mm, żeby, żebyście mogli usłyszeć, kto, że tak powiem, wygrał. I nie ukrywam, sama nie wybierałam, żeby nie było, tylko i wyłącznie na mnie, ale dobra, jak już jesteście, to może zacznijmy w ogóle ten temat. Tak jak widzieliście na dużym obrazku, na obrazku wejściowym, ten, którym wiecie, na którym chciałam Was właśnie zaprosić. Jestem ja z moją siostrą. Ja tam miałam lat chyba trzy, ja jestem ta mniejsza, moja siostra miała około ośmiu lat. Mm, to jest chyba jedno z naszych ulubionych generalnie zdjęć. I zawsze właśnie jak przychodzi Dzień Dziecka, zawsze mam je gdzieś, że tak powiem, przed oczami. Jak właśnie takie no, małe złotowłose dziecko gdzieś tam biegało, w sensie ja, bo zawsze miałam prawie białe włosy. Tak, i tutaj właśnie takie wspominki. Um, ale tak właściwie do rzeczy. Czym tak właściwie jest to wewnętrzne dziecko, bo pewnie niejednokrotnie spotkaliście się z takim terminem, co to jest, czym ono w ogóle jest. I tak z psychologicznego punktu widzenia to jest tak właściwie uosobienie cech dziecka. To jest taka ogólna, um, ogólna nazwa, tak? Dla e, cech dziecka, te, które wynosimy z dzieciństwa, czyli e, radość, spontaniczność, e, uczuciowość również, e, ponieważ pewnie niejednokrotnie się spotkaliście, że dzieci Nie mówię, że wszystkie, tak? Bo zaraz mogłabym Wam rzucać datami, które niekoniecznie będą takie chętne i happy, ale dzieci lubią wszystko, są ciekawe wszystkiego, są takie bezpardonowe w ogóle. Um, I nie ukrywam, to też jest termin z psychologii, ale no częściej się go używa właśnie w rozwoju duchowym, w ezoteryce yy, i to jest właśnie dojście do tych naszych wewnętrznych gdzieś emocji, do tego, co w nas siedzi, um, ale do tego, co było za dzieciaka. I tutaj chciałam od razu też um, przypomnieć, kto z Was oglądał film W głowie się nie mieści. To jest w gruncie rzeczy bajka. Bajka o emocjach, które w nas są, czyli radość, smutek, gniew. Boże, te, te trzy na bank pamiętam. A, no bo, no bo główni bohaterowie. E, o Jezu, później była ta zielona, to było chyba obrzydzenie i strach to był chyba ten ostatni. Ja dokładnie nie pamiętam e, tego, ale chodzi mi, że e, no właśnie radość, ta, ta, ta żółta, to było właśnie takie uosobienie e, tego wewnętrznego dziecka, czyli tej radości, bo zobaczcie, że wszystkie, tudzież większość, o ile w ogóle to oglądaliście, tak, ale większość um, wspomnień Riley, czyli głównej bohaterki, było na żółto, czyli były te radosne, czyli Jezu, no cokolwiek by się nie wydarzyło, to było po prostu radosne. Um, znaczy większość przynajmniej rzeczy, albo było to zmieniane tak jakby na radosne, dlatego mówi się o tym, że jest to wewnętrzne dziecko. E, ale, no właśnie, to jest uosobienie cech, tak? Bo tak samo w, um, w naszej głowie czy w naszej osobowości mamy kogoś takiego jak wewnętrznego mędrca. E, no niemniej dzisiaj ja się właśnie będę skupiała stricte na tym e, naszym wewnętrznym dziecku. Także co to takiego? E, tak kolokwialnie ujmując, tak naprawdę e, łopatologicznie, to jest to nasze małe dziecko, tak? To jest ta, nie wiem, mała Kasia, e, mały Łukasz, e, mała Ania, e, z czasów naszego dzieciństwa. E, I dlaczego to jest tak bardzo ważne? Czas naszego dzieciństwa jest naszym fundamentem. I to, jak bardzo nasze życie było, kolokwialnie mówiąc, na żółto, e, tak będziemy nieśli je generalnie dalej. Jeżeli nasze życie było bardzo mocno przeplatane z tym kolorem niebieskim, czyli ze smutkiem, później będzie nam ciężej wypracować ten kolor żółty i jak najbardziej wszystkie kolory są potrzebne, co ewidentnie jest po prostu pokazane w tej bajce, tak? Ale ważne, żeby zrobić dobry fundament, więc jeżeli nasz fundament z dzieciństwa yy, jest osłabiony, niekoniecznie jest żółty, to nie jest tak, że dobra klapa, amen, żegnam, koniec, skończyło się, tak, yy, zamykamy interes. Nie o to chodzi, bo możemy jako dorośli ludzie z pełną świadomością pracować z podświadomością, żeby to ładnie wypracować. Um, dlaczego to jest tak ważne? Bo tak jak mówię, to jest fundamentem, to jest, to jest w ogóle fundamentalne, um, to jest taką podstawą po prostu. No, sorry, ale wiek emerytalny nie będzie naszą podstawą naszego życia, tak? Dopiero my do tego dążymy, do tego właśnie wewnętrznego e, mędrca, ale to jest naszą podstawą, dlatego to jest tak ważne. Zobaczcie, jak wiele rzeczy um, wynieśliście z dzieciństwa. Nie wiem, bo nie lubicie czegoś jeść, bo e, nie wiem, się kiedyś czegoś wystraszyliście i to wam zostało do dzisiaj. E, Ja też bardzo często jak pracuję w ogóle z różnymi osobami, e, to też jest właśnie, a bo w dzieciństwie coś tam, a bo jak byłam mała to coś tam, tak? Nawet wiek podstawówki, tak? Pani od matematyki mnie nie lubiła, próbowała mnie gdzieś tam usadzić w klasie, no i ktoś nie będzie lubił po prostu matematyki. Dlatego to jest tak ważne, bo my się wtedy kształtujemy, bo nasz charakter i nasza energetyka się wtedy kształtują. Um, I dlatego warto do tego wracać. Co więcej, e, dlaczego jest tak wiele tak naprawdę e, ośrodków terapii uzależnienia, współuzależnionych, D D A, D D D. D D A to są dorosłe dzieci alkoholików, D D D to są dorosłe dzieci z rodzin dysfunkcyjnych. Dlaczego tego jest tak dużo? Bo ludzie przestali sobie w jakiś sposób z tym radzić, ale z czym dokładnie radzić? Dorosłe dziecko alkoholika, dorosłe dziecko. Czyli to, to, co było w dzieciństwie, wynosimy z powrotem tutaj. Dorosłe dziecko z rodziny dysfunkcyjnej. To, co było kiedyś, wynosimy znowu tutaj. Dlatego tak ważne jest, żeby to ogarnąć. Um, ja osobiście znam naprawdę wiele osób, które są po takich terapiach i w ogóle radz- zaczęły sobie po prostu radzić. I to naprawdę e, na fajnym, wysokim poziomie dużo zaczynają osiągać, więc to jest generalnie do zrobienia, żeby tak jakby poprawić na nowo ten swój fundament. I nie można się tego bać. Um, I tutaj nawet nawiązując um, do tarota, um, bo tak właściwie jak z tym pracować, tak? E, no jako ezoteryk, no to powiem Wam, że właśnie chociażby tarotem. E, jest wiele bardzo fajnych medytacji, nie tylko tarotowych, e, ale w ogóle medytacji, które pozwalają nam dojść do tego wewnętrznego dziecka. E, dlaczego tarot zaczyna się od karty głupca? W niektórych taliach, przede wszystkim w starych taliach polskich, często ta właśnie pierwsza karta, czyli niby karta głupca, jest nazwana kartą dziecka. No, czasami błazna, tam różnie jest to nazywane, ale również jest to karta dziecka, bo od tego zaczynamy, tak? I przechodzimy całą drogę dwudziestu dwóch arkan, ale w momencie, jeżeli nie ogarniemy tej pierwszej karty, no to, to nie pójdziemy dalej, to no, no nie ma filaru, tak? Ehm, dlatego nawet w tarocie można zobaczyć, jak to jest ważne i istotne, żebyśmy mieli generalnie od czego zacząć. E, w tarocie, no właśnie, karta głupca, karta dziecka jest zerem, bo jest to czysta karta. I w zależności od tego, jak zostanie ona zapisana, tak będziemy funkcjonowali dalej. Dlatego w zależności od tego, co zostało zapisane na naszej karcie w naszym dzieciństwie, tak bardzo często będziemy funkcjonowali dalej. No ale właśnie, Tridzia, przechodź do, że tak powiem, szczegółów, jak można pracować z tym wewnętrznym dzieckiem. Tak jak już powiedziałam, można na medytacjach, albo jeżeli ktoś nie ma gdzieś pomysłu na medytację, albo nie jesteście w stanie wytrzymać z tą medytacją, zawsze są, wiecie, medytacje prowadzone <laughs> chociażby. Um, ale takim najbardziej mega podstawowym e, sposobem kładziecie się wieczorem, najlepiej wieczorem jest to robić, żeby po prostu tak jakby z wizualizacji móc przejść od razu na sen. To jest, że tak powiem, naturalne, to nie jest nic złego, że, że zasypiacie. Jeżeli ktoś wam powie, że to jest w ogóle zło i mrok, że zasypiacie podczas medytacji, to no. Możecie być przebodźcowani, owszem, zmęczeni, ale to, to naprawdę nie jest nic złego. W każdym razie kładziecie się wieczorem i zamykacie oczy i wyobraźcie sobie, że wchodzicie do pomieszczenia. Do pomieszczenia, gdzie na środku stoi fajny fotel. A na tym fotelu siedzisz mały ty. W wieku czterech lat, pięciu, ośmiu. Wyobraź sobie, że podchodzisz do tej małej osóbki. Zobacz, jak ona reaguje. Czy chce do ciebie podejść? Czy się ciebie boi? Czy się kuli w tym fotelu? Czy wybiega do ciebie z wielką radością? Spróbuj ją przytulić i zobacz na jej reakcję. Zobacz, jak reaguje. Zobacz, czy się boi, czy jest chętna. Czego się boi? I przede wszystkim, dlaczego się boi. To jest jedna z takich bardzo, bardzo mega podstawowych sposobów, żeby właśnie wydobyć z siebie tak jakby, no właśnie sam fundament. Czego ja chcę, czego ja się boję. A dlaczego to jest tak ważne? Tak jak powiedziałam, wewnętrzne dziecko jest to uosobienie cech dziecka, między innymi radości. Jeżeli my nie wrócimy do tego momentu, nie damy temu dziecku tej radości, tego, tego flow, tego, żeby było dobrze, żeby było fajnie, będzie nam ciężko gdzieś to w dalszym życiu um, po prostu tak w stu procentach wprowadzić, tak? Więc fajnie, gdybyście nad tym popracowali. Okej, ale to jest tylko część pracy, ta medytacja, o której tutaj przed chwilą powiedziałam, czy e, wizualizacja, ale jest też druga sprawa, bardziej tu i teraz. Kiedy ostatni raz pozwoliliście sobie, nie wiem, na watę cukrową, tak? E, nie wiem, na kukurydzę, na lody, na frytki, e, na coś, na co mieliście ochotę, e, a to mogłoby się wydawać, że jest trochę jednak bardziej dziecinne. E, zastanówcie się nad tym, tak? E, ja nawet specjalnie, ja się chwalę, dostałam od mojej siostry, tak? Tutaj jest myszka mini, tak? Ja też czasami chodzę <laughs> nie tylko na czarno ubrana, różowy, nie, różowy chyba jedną sukienkę mam, no ale nie bójcie się też takiej radości wprowadzać w wasze życie. Um, ja na przykład uwielbiam świętować urodziny czyjeś, tak, bo wtedy po prostu nikt się do ciebie nie przyczepi, że jest konfetti, że są balony, że jest w ogóle tort, słodycze. To jest tak mega fajne, nikt się do ciebie nie ma prawa przyczepić, że wiecie, że są te trąbki, że, że są te czapeczki. Um, I sami zobaczcie, jak ludzie reagują na takie rzeczy. I już w tym miejscu można zobaczyć, jakie było ich dzieciństwo. Jeżeli ktoś zaczyna się w ogóle cieszyć, to jest takie wow, wow. A, a w momencie, kiedy ktoś się wycofuje, to już wiecie, że warto może byłoby tą, tej osobie zaproponować. E, właśnie gdzieś z tym swoim wewnętrznym dzieckiem porozmawiać. E, kochani, praca z wewnętrznym dzieckiem z jednej strony jest banalnie prosta, bo no raz na jakiś czas pójść na lody. <laughs> Tutaj oczywiście pół żartem, pół serio. E, początek jest bardzo ciężki. Ja pamiętam, jak ja zaczynałam pracę z moim wewnętrznym dzieckiem. Ojejku, chyba z osiem, z osiem, z dziesięć lat temu, znaczy pierwsze próby to w ogóle podejmowałam z dwanaście lat temu, tak? Ale takie już na poważnie, no to mówię, koło ośmiu, dziesięciu lat temu podejmowałam. A to ja miałam w ogóle, ja, dorosła ja, znaczy do, dorosła, studentka jeszcze wtedy, ja miałam problem, żeby wejść w ogóle do tej tak jakby komnaty, do tego pokoju, gdzie wiedziałam, że mała Marzenka czeka. Ja miałam z tym ogromne problemy, tak? Teraz to teraz jestem za pan brat, także, ale ja to wypracowałam. Ale nie bójcie się tego, bo naprawdę warto. Tak, bo e, naprawdę to wewnętrzne dziecko może dać Wam właśnie tą iskierkę. Em, zresztą dziewczyny, które brały udział w konkursie, to, to Wam w ogóle serdecznie dziękuję. Em, też chociażby Iza bardzo ładnie napisała, że wow, że to była fajna praca. E, czasami to jest takie boom, tak? E, dlatego ja też um, Bardzo zachęcam do y, ustawienia swojego dzieciństwa. I właśnie, jak tutaj nasze dzieciństwo ma się do ustawień? No nie ukrywajmy, nasze dzieciństwo jest naszą bazą, to jest nasza podstawa. I przynajmniej na tym kursie, na, na tych kursach, na których ja byłam, jeżeli chodzi o ustawienia, zawsze mówi się, zaczynamy od rodziców. To jest w ogóle nasz fundament, to jest, to jest podstawa podstaw. To, co oni nam dali, co nam przekazali um, i w jaki sposób z nami rozmawiali, przekazywali uczucia, um, żeby tam posprzątać, tam pozamiatać, żeby tam zrobić porządek, bo bardzo często jest tak, że niespełnione ambicje rodziców, e, niespełnione gdzieś ich potrzeby, e, narzucanie pewnych e, rzeczy albo ich właśnie um, uzależnienia będą na nas wpływać, więc to trzeba po prostu posprzątać, żeby nareszcie do naszego życia mogła wejść taka, wiecie, pure happiness, taka czysta, czysta radość. Um, dlatego uważam, że właśnie albo e, medytacje prowadzone, jeżeli chcecie z kimś współpracować, albo ustawienia, um, albo no właśnie, po prostu takie medytacje um, są bardzo fajnym początkiem do tego, żeby w ogóle zacząć, żeby w ogóle pójść w tym kierunku. E, I tak jak mówię, gwarantuję Wam, że początek nie będzie łatwy. E, ja chyba tak finalnie, kiedy, że tak powiem, domknęłam proces, tak, że przytuliłam tą małą Tridzie, przytuliłam tą małą Marzenkę, to chyba cztery razy podchodziłam do tego, żeby w ogóle wejść tam, podejść do tego fotela. To nie jest łatwe. Ja pomijam, dobra, ja byłam parę lat temu, to było, tak? Ale chcę Wam powiedzieć, żebyście się nie zrażali po pierwszej chwili, bo sami zobaczycie, jakie cuda później zaczynają się dziać, że nagle słońce bardziej świeci, tak, że e, nagle lody lepiej smakują, et cetera, et cetera. Także kochani, to jest naprawdę ważne e, i naprawdę pomyślcie o tym, żeby e, gdzieś chociażby spróbować rozpocząć tą pracę. E, tu, tu, tu. I jeszcze taka ostatnia rzecz, którą chciałam, e, znaczy no przedostatnia w gruncie rzeczy, którą chciałabym poruszyć, to jest praca z dziećmi e, jako praca terapeutyczna. E, Jak będziemy wybierać niedługo na moich studiach specjalizację, no ja akurat idę w specjalizację kliniczną, ale można też wybrać terapię typowo skoncentrowaną na dzieciach. No i tam moja znajoma się mnie pyta, czemu nie pójdziesz na tą specjalizację dla dzieci? Bo zaczyna się od rodziców, bo zaczyna się od fundamentu, który jest, a tak naprawdę fundamentem dla tego dziecka są rodzice. E, dlatego bardzo często pewnie nie jedna z Was, e, tutaj to jest bardziej skierowane do kobiet, um, ale niewątpliwie nie jedna z Was często mogłyście usłyszeć, że szczęśliwa mama to szczęśliwe dziecko, bo mama daje fundament i to od niego bardzo dużo zależy. E, dlatego, kochani, e, praca z wewnętrznym dzieckiem to nie jest tylko praca tu i teraz, tu i ja jestem, tu i przeszłość, moja przeszłość, ale to też jest ogarnięcie właśnie tematu przede wszystkim fundamentu mama, tata. A, także mam nadzieję, kochani, że dałam Wam mniejsze, większe wskazówki do pracy z wewnętrznym dzieckiem. Oczywiście, jeżeli jeszcze będziecie mieli jakieś pytania, to ja Was bardzo serdecznie zapraszam do wiadomości prywatnej. Jeżeli będę potrafiła, to odpowiem. A teraz, kochani, konkurs. E, przypominam, do wygrania były dwie książeczki, tak, e, plus przesłania. E, I tutaj od razu chciałabym powiedzieć, że wszystkie odpowiedzi były po prostu przepiękne. E, bardzo, bardzo miło mi się ich um, czytało. E, nie ukrywam, niektóre mnie bardzo chwyciły za serce. E, I proszę, żeby każda z osób, która brała udział w konkursie, napisała do mnie wiadomość prywatną, bo każdy z Was otrzyma ode mnie losowanie prywatnego przesłania na czerwiec wraz z omówieniem takiego małego zadania domowego ode mnie. To jest pierwsza rzecz. E, Teraz, kto mi jeszcze, że tak powiem, pomagał w wylosowaniu osób, które wygrały, patrzyłam się też trochę po lajkach, nie ukrywam. To też było dla mnie ważne, żeby nie było tylko moje lajki, ale jeżeli gdzieś jeszcze coś było, to był tam lajk. Dlatego, że tak powiem, praliny lecą do Izy. Iza, także zapraszam Cię do wiadomości prywatnej. A ta pierwsza nagroda, czyli książeczka Żyć kolorowo Izabel Mauro, leci do Julity. Też poproszę Ciebie, Julita, żebyś do mnie napisała wiadomość prywatną. Ale kochani, Natalia Nyx, dostajesz ode mnie wyróżnienie, bo nie ukrywam, Twój Pokémon mnie rozczulił. Po prostu, a, no właśnie, to jest moje dzieciństwo. A, kiedyś, jejku, ja nie pamiętam, chyba byłam w szóstej klasie podstawówki e, i pisałam jakieś testy, jakiś, nie wiem, egzamin, pracę klasową, ale pamiętam, że to było, e, że to na pewno była podstawówka, dostałam od siostry. Kochani, to była podstawówka, czyli ja miałam osiem lat. O Jezu, czyli to było z O Jezu, dwadzieścia cztery lata temu. Tak, a ja to dalej mam. E, dlatego Natalia, rozczuliłaś mnie i też Ciebie zapraszam do e, wiadomości prywatnej. I zacieszysz się jak dziecko. To się cieszę razem z Tobą. E, także kochani, jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję za, za to, że wzięliście udział w konkursie. E, dziękuję Wam za dzisiejszego live'a i przytulajcie bardzo mocno dzisiaj te Wasze wewnętrzne dzieci. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się, hej, pa, pa!